Tyle.
Zleceniodawca. Chodź tu, chodź tu, Marcin.
Co?
Chodź tu.
Hej,
Czekaj, zombiaczki się pizgą.
to twoja miejscówka?
A w dupie to mam, teleportuję się.
Ciebie w dupie mam. No co ty robisz?
Rozmawiamy.
Coś ty za jeden.
Czy tu nie?
Przygłupie jebany.
Zarażeni się tu nie wedrą?
Mówię do ciebie, coś ty za jeden. Co tu do cholery robisz?
Spokojnie, nie szukam kłopotów. Jestem na łowach, ale zwichnąłem kostkę. Szukam bezpiecznego miejsca, żeby się wylizać.
Jak możesz kuśtykać, to możesz i polować.
Czekaj, mam na imię Max. Może mógłbyś mi pomóc? Upolować coś dla mnie?
A czemu miałbym to zrobić, Max?
W zamian dam ci list. Obejrzyj sobie, to wyśmienita kusza. A tak przy okazji, jak ci na imię?
Kyle. To na co polujesz?
Ponoć w okolicy grasuje jakaś wiedźma. Mówią na nią Jaga. W kontrakcie stoi, że mam ją wytropić i dostarczyć fragment jej ciała.
Na dowód, że wykonałeś zlecenie?
Może, nie pytałem. To dla mnie kolejna fucha. Za coś trzeba jeść. To co, piszesz się?
W sumie przydałaby mi się dobra kusza. Dobra tam. Gdzie szukać tej całej jagi?
Ślady poprowadziły mnie do lasu w pobliżu górskiego schroniska. Ważna informacja. Poluję tylko w nocy.
Oho.
Dobra. Zajmę się tym.
Ty, przypał.
Trochę lipa, nie ukrywam pan.
No tak, no przecież my zdechniemy, jak będziemy się napierdalać z tymi przemieńcami. Kurwa, ty! Nie nagrywałem odcinka.
O teraz przyszedł.
Wyłącz to, kurwa. Coś mnie wykryło?
Jesteś w końcu.
A to jest ta! Bij, bij, bij.
Kurwa. Gdzie ona jest? Kurwa. Kurwa, się szmata. No, włączaj sobie, kurwa, bo to jest... Gdzie ona jest? Kurwa, jak? Stamina. Skaczę do ciebie chyba?
Jakim chujem dostałem damage, jak ona skoczyła obok?
Spróbuj, kurwa. Skaczę znowu?
Zdechła? Zdechła.
Mhm. W ogóle nie wiem czemu ten, nie nagrywało mi się, a taki
Wiem.
Max, słyszysz mnie?
fajny ten.
Dorwałem Jagę. I mam co pokazać.
Świetnie. Wiedziałem, że można na ciebie liczyć. A teraz idź do chaty przy podstacji elektrycznej. Mam do ciebie jeszcze jedną prośbę.
Jeszcze.
Jeszcze jedną? Nie taka była umowa, Max. Max! Max! Do cholery, co tam się dzieje?
Gdzie to jest?
No do nas, nie? Chyba. Czy nie?
A. No?
A nie, to nie jest do nas. Jakiś...
Przemieniec tam jest, uważaj na górze, tych sodach.
On mnie widzi jeszcze?
Gdzie to było to wyjście? Na górę mi właśnie, kurwa.
Tędy.
Przed nami przemieniec.
A, widzę. Szkoda, że od początku nie nagrywało mi się, bo to fajny moment był, widzowie.
O, odwrócił się trochę. Nami jeden. To Shilo. Przeżyje tu? Przeżyje. Co to?
Musiałem odwrócić jego uwagę, bo kurwa się odwracał trochę za bardzo do nas.
Uważaj z prawej jeszcze był jeden. Nie widział się?
Odciągnąłem jego uwagę. Jest jeden na górę wchodzi.
A, widzę właśnie.
Kurwa, wraca. Ja pierdolę, gdzie on jest? Co to było?
Co, jaki?
Biegł jakiś do góry, kurwa, nagle zniknął.
Nie, ten.
Co do chuja?
No to miałeś błąd, bo ja też patrzyłem i nie widziałem go.
Kyle, będę miał jeszcze jedną sprawę.
Tym razem bez koszmarów.
O.
<laughs> Mam nadzieję. Słuchaj, mam jakieś problemy z telepatią w jednym konkretnym miejscu.
Mnie też gada kolesie.
Ta.
Zresztą wpadnij do jaskini, to ci wszystko opowiem.
Jasne.
Sobie wybrał moment, kurwa. Nie ma mnie, a muszę krzyczeć. <laughs>
<laughs>
To jest chyba nawiązanie do takich tych. Że nie mam ust, a muszę krzyczeć.
On się tam z nimi napierdala, co ten idiota odpierdala?
A tych skąd przywiało?
Są bandyci, kurwa, strzelają się z tymi przemieńcami. <laughs>
To czekam, aż zginą, czy co?
Czy jaki jest cel zadania? Oczyść teren z ludzi barona. Przemieńcy nam w tym pomogą. Ja siebie kliknę.
Też tak myślę. Ale mam pomysł, pomogę im trochę w tym.
Ale komu chcesz pomagać?
To przemieńcą.
Super pomysł, gościu.
Zniknęli, nie mogę ich wykryć. O, tam są.
Czas. Ludzi przemieńca widzę. Szerują go, a nie mogą go zabić. O, zajebał jednego.
Zabili jednego. A tam jeszcze drugi jest, nie?
Przemieniec zabił ten. Co on tak dziwnie, kurwa, łazi? O, teraz raszował drugiego. Proszę, nie idzie mniej.
Dalej, kurwa, czemu sobie nie radzi ta?
Gdzie? O, zabił go, ty. Teraz się tylko do niego zakraść jest. Co jest?
Skąd on nas wiedział?
Kurwa, ale grad! Jaki Kobe, kurwa, ty. Zabił jakoś. Ty coś rzuciłeś wybuchowego?
Nie. Znajdź Maxa. Może w tym domku będzie. Kurwa, no! Chciałem drzwi tylko otworzyć! Tu jest. Marcin, to jest domek.
Co tu się stało? Żyjesz?
Ledwo. I czuję się chujowo. Ludzie barona stracili cierpliwość. Czemu ja zaufałem tym gnojom?
Zaraz, to zlecenie było od ludzi barona? I czego ty się spodziewałeś?
To skomplikowane, Kyle. Wiesz, nie powiedziałem ci całej prawdy. Jaga nie była pierwszym lepszym potworem. Eksperymentowali na niej. Zaatakowała miejsce, w którym ukrywałem się z żoną i zabiła ją.
O, kurwa.
No właśnie. Tę fuchę zlecił mi naukowiec, który stworzył Jagę w laboratorium. Chciałem załatwić skurwiela, ale miał obstawę. Kyle, proszę cię, pomóż mi pomścić żonę.
Jezu, Max. Spróbuję.
Dziękuję, Kyle. Obiecałem ci Lizzie i zamierzam dotrzymać słowa.
W tej chwili to nieistotne. Nie zostawię cię w takim stanie.
O mnie się nie martw, bywało gorzej. Wrócę do bezpiecznej strefy, jak tylko dojdę do siebie.
Czemu tam kota słychać? Słyszałeś kota, czy nie? Czy to były drzwi i mi się wydawało?
Dorwij tego skurwiela. Ja muszę odpocząć i odzyskać siły.
Czemu nie mogę tego podnieść? <clears throat> Musimy to w nocy robić? A chuj, tak za chwilę będzie dzień.
Wcześniej był tu też inny samochód. Trzeba go znaleźć.
O kurwa, jeszcze jest noc przecież, ja pierdolę. Która jest w ogóle? 7:12, to już niedługo.
To o 8 się zaczynało chyba, nie?
A no, 8 się chyba zaczyna dzień.
Ziomek mnie w ogóle cały czas spami, co każdy stream przychodzi i spami o rapa, że mam ocenić.
Po co? O kurwa, przemieniec.
Coś usłyszałem.
Żołnierze barona. Naukowiec musi być niedaleko.
Co w tej willi?
Ta, uważaj, żebyś cię nie wykryli.
Po prostu idź dalej.
Nie skacz teraz na dół, gościu. Ty rzuć petardę, żeby tu przywołać jakiegoś tego
Gdzie?
przemieńca. O, ale się nagle jasno zrobiło mnie, ty, tak wiesz.
Ta, no, też mam to samo.
W ogóle widziałem wczoraj, był jakiś mały patch notes, że podobno naprawili właśnie ten cykl.
A, no to git.
Dnia i nocy, tylko właśnie no nie wiem, czy to jest taka naprawa. Czy na pewno jest lepiej, jak dzień jest jasno, a noc jest ciemna, nie?
Ale...
To lepiej.
Ta, i tym bardziej, jeżeli obydwu na to działa, nie? Że naraz.
Ej, tu jest coś za ladą do podniesienia, co to jest? Kolektible jakieś? Kolektible. Gulasz flamandzki mamy.
Mamma mia.
Pobyt i trzech w jednym miejscu stoi. Niezła pedaliada. Co to jest?
On ze Steama może wezmę ten kawałek tego. Tu jest coś do podniesienia, Maciej, chodź tu.
Coś widziałem, że tam inni gracze czekają na ciebie.
Nie, to jest ten, kartka. Tu. Do zabrania. A to, co jest zjebane w ogóle, cały czas tam mi się też to wyświetla, że ten, że mogę się do ciebie tepnąć. Że też czekasz za mną, wiesz, o co chodzi.
O kurwa.
To?
Tam ich trzech stoi. Czy tam chciałem wspinać?
Gdzie?
A co, napierdalamy ich, czy co?
No nie wiem, no. Czy nie lepiej asasyńsko na cicho? O, tu, chodź tu.
Właśnie asasyńsko na cicho, gościu. A kurwa. Ej, nie tutaj. Czy tutaj? Wejść nie można, fuck.
Może dachem trzeba wejść. Albo tam, gdzie stał ten gość jeden na górze. Dawaj, chodź, idziemy.
Tam jeden siedzi gdzieś.
Idziemy go zabić.
Kurwa, nie mogę wejść po tym dachu, kurwa, stromym.
Po tej drabince tu.
Kurwa, się zbugowałem, zajebiście.
Też się tam zbugowałem, no.
Czy ja się tam nie wykryłem?
Nie. Dobra, nieważne.
O, snajperka!
No.
Spada.
Możesz ich olać i tu przyjść.
Czekaj, lód. Jeszcze o te karabiny mi chodzi, bo potem części można dostać, jak się rozmontowuje. Części broni palnej.
Siedzi tu naukowiec.
Dobra, no. Jestem.
Czego ode mnie chcesz?
Gadaj, co wiesz o Jadze.
O kim?
To, co stworzyłeś i wypuściłeś, zabiło żonę łowcy. A teraz on chce wyrównać rachunek.
To dlatego próbował mnie zaatakować. Nie wypuściłem jej, uciekła. Chcieliśmy ją ściągnąć z powrotem. Słuchaj, przykro mi z powodu żony tego biedaka, ale moja śmierć nie przywróci jej życia.
Doktorze Safal, jesteśmy w drodze. Jak sytuacja?
Mogę ci zapłacić. Powiesz mu, że mnie zabiłeś. Obiecuję, że więcej mnie nie zobaczysz.
Doktorze Safal, odbiór.
To jak będzie?
O.
Może się przydać.
Halo.
No mów, co mam wziąć?
Masz rację. Twoja śmierć nie przywróci jej życia. Zejdź mi z oczu, zanim się rozmyślę. I żebym cię więcej nie widział.
Wszystko okej, zaraz będę. Dobra decyzja.
Ty, a czekaj, on robi z baronem, czy nie?
Tak.
Ja pierdolę, Marcin, no mówiłem ci, wybierz coś, kurwa, a nie, że na mnie tutaj.
Ja pierdolę, ten jego wybory, kurwa. Morderców wypuszcza, kurwa.
Ale odjebałem, Marcin. A już save'a nie wgramy, musimy przejść od nowa grę. Uploadujemy save'a?
Chłopu żonę zabili, kurwa.
Upload. <laughs> Jeszcze muszę do niego wrócić. O kurwa, a ja jestem chujowym kłamcą przecież.
Jego teraz też piszuchać.
A pierdolę.
A on też robił dla barona, więc co tam, dam ci barona.
Tamten też robił dla barona?
No przecież on dlatego za naukowca zlecenie zarobił.
A, to chuj mu w dupę. On też nas okłamał na początku, więc też możemy. Dobra, wysiądź z tego samochodu, bo to się...
W sumie to mam wyjebane.
Co?
Wyjebane mam w te questy przecież.
No jak? Bardzo ważne.
Wyjebane w to gościu.
Może ten wybór był bardzo ważnym wyborem. Może ten naukowiec nam kiedyś pomoże.
A mi to wcale nie przeszkadza w tym, żeby mieć to w dupie, gościu.
Może ten naukowiec nam kiedyś pomoże, Marcin. Jak będziemy walczyć ten z tym. A ten... Nie wiem, czy ja dobrze widziałem, ale chyba widziałem przebitki, jak gadaliśmy z tym drugim betą, nie?
Jak co?
Z tym drugim zombie, co ten uciekł.
Spoilery, tak?
No.
Oglądałeś się spoilerów.
On tu siedzi w domu chyba. I zabili go?
Ciek.
Kyle, wiedźma nie żyje, dotrzymaj słowa i sprawiedliwości. Stało się zadość, nie mogę prosić o nic więcej. Mam tylko nadzieję, że naukowiec zapłacił za swoją lekkomyślność. Chciałbym, żebyś pozdrowił go ode mnie z bliska. Zgodnie z obietnicą Lizzie należy teraz do ciebie. Dbaj o nią, a ona zadba o ciebie. Dziękuję, że pomogłeś temu staremu głupcowi posprzątać bałagan. Max, moja żona by cię polubiła. Miała słabość do takich upart.
Cholera.
I zmarł.
Było z nim gorzej niż sądziłem. Szkoda chłopa.